Wysokie wygrane w zdrapkach. W miejscowości Warszawa wygrano 50 tysięcy złotych. W zdrapce Czarny Koń zdrapka za 2 złote. Witam serdecznie w kolejnym odcinku zdrapki. Dziś zaprezentuję Wam nową zdrapkę Gruba Kasa. Do tego w odcinku pojawi się zdrapka bonusowa. Czas na pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie Darek Kawczyński, Beak, Karol Lo, Pupil 99, Joanna Kownacka, Maria Mika, Edyta Rudnik, Renata Niedziela, a także Przemo Przemo. Te osoby mają gorący uścisk dłoni Ralf TV. Widzowie, gruba kasa czy gruby minus? Koniecznie musicie to zobaczyć. Zapraszam Was na zdraping. Krótkie zapoznanie nowej zdrapki Gruba Kasa. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź super liczbę wśród Twoich liczb i przypisaną wygraną pomnóż razy 5. Do tego mamy jeszcze bonus. Stopień wygranych. Informacje Ralf TV. 16 lipca pojawi się w sprzedaży nowa zdrapka, owocowa eksplozja, zdrapka za 3 zł. Zaczynamy odsłonę zdrapki Gruba Kasa, wygrywające liczby 18, 38, 52, 22, 29, super liczba to 41.
55, 54, 31, 39, 32, 37, 10, 14, 15, 19, 56, 21, 5, 4, 23, 9, 27, 50, 58, 28, 34, 49, 24, 16, 53, bonus, klucz. Gruba kasa, wygrywające liczby 33, 30, 42, 1, 55, super liczba to 11, 9, 16, 58, 8, 39, 31, 44, 12, 45, 41, 1 mamy, wygrana 20 zł, 29, 22, 2, 21, 4, 43, 17, 51, 27, 35, 56, 10, 49, 28, bonus ja. Więc na tej zdrapce mamy wygraną 20 zł. Zdrapka bonusowa to Lucky 777, bonus winogrono, wygrywające liczby 22, 32, 6, 1, 45, 43, 42, 31, 24, 36, 19, 5, mamy 1, wygrana 10 zł, 4, 35, 26, 9, 12, 33, 13, 34, 47, 49, 8, 17. Więc na tej zdrapce mamy wygraną 10 zł. Wygrywające liczby 22, 2, 48, 24, 36. Super liczba to 5, 4, 32, 34, 50, 12, 19, 6, 9, 38, 8, 37, 21, 7, 10, 47, 23, 35, 39, 55, 3, 25, 17, 28, 59, 26. Bonus złoto. Więc na tej zdrapce nie ma wygranej. Sumując dzisiejsze drapanie, na zdrapki wydałem 70 zł, wygrana to 30 zł. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was. Hej!